To co? Lecimy z panem PK-em, FaZe pod ścianą, kłamstwa ze sceny tier 1, zmiany po Majorze to głupota i Heroic zawaliło. No, trochę na pewno. No ten składzik totalnie nie oddaje. Pozdrawiamy YouTube oczywiście.
Który snajper waszym zdaniem mógłby zastąpić broky'ego w FaZe?
No już wiele tematów już było przemyślanych, tak, już rozmawianych. Na ten temat było dużo rzeczy, no ale jedyna osoba na ten moment, która jest na ławce takich dobrych snajperów, no to jest Hallzerk, tak? Ale no na pewno cena nie jest komfortowa za niego, nie oszukujmy się, ponieważ rynek CS-owy o chuj, tak? Od tej sprzedaży korów do Falcons, tak? I ceny zawodników są chore, po prostu. Pół miliona dolarów albo milion to nawet nie podchodź. Są takie ceny za zawodników. I też organizacje wiedzą, że snajper jest bardzo rzadki, tak, dobry snajper jest bardzo rzadkim nabytkiem, dlatego no Hallzerk będzie miał swoją cenę. No a jeśli FaZe ma na pewno nawalać, no to tam musi wejść snajper, który będzie robił różnicę, jakiś snajper z ratingiem 1.20 albo 1.25, no tu nic nie da zmiana Dextera, który też kręci rating 1.0 zazwyczaj, no nic to kurwa nie da po prostu. No tu musi wejść naprawdę snajper dobry, no ale ceny są takie, że się po prostu nie opłaca kupować, nie? A wiemy, że Broky potrafi mieć dobre mecze, ale strasznie nierówny, tak? Jest strasznie nierównym snajperem. No ale nie ma po prostu wolnego, dobrego snajpera i tu jest duży problem. A czy się FaZe chce pchać w jakieś snajperów tier 3, czy oddadzą? Raczej boją się troszkę, tak? Dlatego... A też nie są tani, tak? Tacy snajperzy. Weźmiesz takiego snajpera z tier 3, z tier 2 dobrego, to tam też z pół miliona będą chcieli za niego, stary. Te ceny o chuj po prostu na tej scenie CS-a. Więc ciężko jest znaleźć snajpera. Gdyby tu był inny snajper, uważam, że dobry snajper, to FaZe by w ogóle też jeszcze lepiej by o wiele grali.
Jak już informowaliśmy w poprzednim materiale, Passion New Way oficjalnie zakontraktowało Traja jako ich nowego snajpera oraz wypożyczyli gwiazdę The Mongols Senzu. To jednak nie koniec wieści a propos tego,
Wiadomo, można wypożyczyć, ale też wypożyczenie, tak jak tutaj zrobiło Passion, tak? Nie wiem, nie wiadomo, na jakich warunkach będzie to wypożyczenie, może nie chcą dwa razy pensji płacić, no nie wiadomo, tak, jak to wypożyczenie działa, nie? Więc dokładnie będzie działało, może oni tylko chcą kupić, tak, a nie chcą wypożyczać. No raz wypożyczyli Simpla, wiadomo, zagrał z nimi, nie został na dłużej.
co dzieje się wokół ich składu.
Ale wiadomo, że to jest jakieś rozwiązanie, tak? Jest jakieś rozwiązanie, żeby właśnie spróbować innego snajpera. Jakieś to jest rozwiązanie.
Żeby te FaZe próbowało kogoś innego. Jeśli ktoś jest na ławce, jakiś snajper, żeby tam tego Halzerka, tak, spróbować nawet do teamu. To by było dobry pik, żeby sprawdzić chociaż, kurwa, jakby to działało z Halzerkiem, no. Może spróbują takie coś, no ale słuchajcie, na razie jeszcze grają, mają dobry skład, oni mogą potrenować i nagle następne turnieje mogą dochodzić do półfinałów. No też tak może być, słuchajcie, nie? Tam jest tak, kurwa, mocny skład, że on może pyknąć po jakimś czasie, nie?
O ile odejście Halzerka było w zasadzie pewne, o tyle ludzie nie byli do końca przekonani, za kogo wejdzie Senzu. Pierwotnie mówiło się o Nyxim, ale wczoraj stało się jasne, że Passion UA będzie potrzebować nowego star playera. Otóż Grim jest bliski dołączenia do formacji NRG, a ze źródeł Władysława Gromowa wynika, że wejdzie tam w miejsce George'a.
Okej.
Społeczność dziwi się, że NRG chce zastąpić gracza z pozycji kotwicy na star playera.
Okej. Ja też nie, no, też nie rozumiem tego.
Tak dla przypomnienia wygląda ich formacja.
Dziwne to jest.
Cytując dziennikarza Nela, oddali swojego najlepszego zawodnika tylko po to, żeby wziąć Senzu. Rozumiem to, ale to przecież tylko wypożyczenie. Jeżeli to nie wypali, albo on nie zostanie na dłużej, to będą mieli problem.
Jasne, no. No tak, właśnie. I tu dobrze jest powiedziane, że te wypożyczenia, robisz wypożyczenie, nie wypali, albo będzie się dobrze grało i oni nie będą mogli go kupić, no to wtedy się kurwa robi w chuj duży problem, nie? Bo Senzu na pewno nie będzie tani, kurwa, tam będzie z milion za niego, wydaje mi się, że będzie chciał Mongols za takiego topowego zawodnika i tu jest naprawdę duży problem, nie? Akurat. Melduneczek widzowie, chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe? Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie 35% więcej do depozytu przy wpłatach oraz $30 przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
W kontekście tego transferu pojawiła się jeszcze informacja, z której mogliśmy się dowiedzieć, że Navi starało się wykupić Senzu z The Mongols, ale Passion UA przebiło ich ofertę.
Bo też jest deficyt tego, nie? O.
W kontekście tego transferu pojawiła się jeszcze informacja, z której mogliśmy się dowiedzieć, że Navi starało się wykupić Senzu z The Mongols, ale Passion UA przebiło ich ofertę.
Bo też jest deficyt tego, nie?
I jak stwierdził CEO organizacji Passion, negocjacje były trudne, bo jeżeli dobrze pamiętam, to pierwszy raz, kiedy The Mongols sprzedało zawodnika.
Okej.
Krążyły plotki o Navi i o tym, ile pieniędzy byli gotowi wyłożyć, dogadaliśmy się z Mongols na nieco wyższą kwotę niż ta, którą oferowało Navi. We wcześniejszej rozmowie z HLTV Blade, trener Natus Vincere potwierdził, że rozmawiali z potencjalnymi kandydatami pod koniec 2025 roku. Podkreślił jednak, że jest to, cytując, długofalowa strategia organizacji i nie oznacza, że na pewno ich pozyskają.
Okej.
Ponadto właściciel Passion UA Oleksandr Zinchenko dzwonił kilka razy do Traja, aby przekonać go na dołączenie do projektu. Ostatecznie mu się udało, mimo że argentyński snajper miał być na celowniku trzech drużyn z top 10.
Okej. Znaczy, ja ogólnie jestem ciekaw, jak ten Try będzie grał, nie? W innej drużynie właśnie niż brazylijskiej. Czy się odnajdzie? No bo teraz skład, no, No w miarę nieźle wygląda, nie? Ten Passion Way. On bardzo dobrze wygląda. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Twist jest za dobry, ale w ogóle jak Twist na Eagle, kurwa, Kalo, no Twist był na Eaglu, kurwa, i się zesrał, stary, no. Ty był na Eaglu i się zesrał, kurwa, w Liquid. No Twist kalował jak na Faceit, zero przygotowania i później każdy mecz w pizdu dostawał tak, że nie wiedział, co się dzieje, no. Gościu w pięciu pod besy chodził, no weź. Jakieś kontakty tylko same, wiesz, egzekuty i to totalnie nie wypaliło na tier 1, nie? Na razie muszą trenować w tym składzie, jaki mają i tyle, no to zaakceptujcie, a tu nie ma żadnych zmian. Ja uważam, że ten skład jest tak mocny, że nie ma co zmieniać, no. Ale też ogólnie ciekawa rzecz, jak tutaj mówi, że zobaczcie, jak działa Navi. Navi też chciało, tak, tego sensu, tak, o ile dobrze tutaj rozumiałem to. I zobaczcie, że kurwa, zawodnicy wiedzieli, że chcieli kogoś wymienić, kurwa, no nie? Rozumiecie, o co chodzi? I oni i tak Navi potrafi grać, kurwa. Przecież stary, jakbyś w Polsce powiedział komuś, że szukałeś za niego zawodnika, to już by był foch, kurwa, już nie zagrał. A tu, kurwa, no potrafią grać, no po prostu, jak się rozglądali nawet za zmianami Navi, tak? Rozglądali się, ale grają tym składem, bo nikogo nie mogli znaleźć i grają i potrafią wygrywać, nie? To jest profesjonalizm, kurwa, nie? Dobry.
Dowiedzieliśmy się, że Senzu będzie brał lekcje angielskiego, tak jak Kwem, który pierwotnie nie mówił dobrze w tym języku, kiedy trafił do Complexity. Jednak z czasem stał się jednym z najbardziej komunikatywnych zawodników w drużynie. Niedługo później poznaliśmy perspektywę i sprostowanie od Natus Vincere.
No wiesz co, Navi może nikogo nie szukali, to jest też takie gadanie. Navi ogólnie szykowały się zmiany, nie? Szykowały się zmiany, ale ciężko zmienić po prostu Aleksiego na przykład. A jakby chcieli zmienić Aleksiego, to ciężko jest. Dużo przecieków było o tym, że Aleksi miał być też do zmiany i to jeszcze wcześniej w ogóle. Ale no nie było kogo zastąpić, nie? Nie było kogo zastąpić, nie? Aleksiem ogólnie. To był duży problem. I gra dalej, nie? I wiecie, oni też wiedzą, że kurwa, słuchajcie, jak grasz chujowo, jak coś się dzieje, to z tyłu głowy też masz, kurwa, że jeśli nie zaczniecie grać lepiej, to będą zmiany, no. To jest normalne, to nie jest tak, że grasz w teamie, w pizdę dostajesz każdy mecz, no może nie każdy mecz, ale no Navi to jest organizacja, która chce wygrywać turnieje, tak? Nawet jak będą top 5, to i tak dla nich to jest za mało. Oni mają wygrywać turnieje. No tak po prostu jest w tych organizacjach tier 1. I oni dążą do tego, żeby znaleźć jak najlepszą opcję, nie?
Do tych plotek a propos oferty Navi, kilka groszy zdecydował się wtrącić ich head of esports Ami. Jego zdaniem to, co mówił CEO Passion Way, to jedna wielka bzdura, twierdząc, że nie wysyłali żadnej oferty do The Mongols. Ponadto dodał też, że ten gość ma po prostu jakieś urojenia.
To takie gadanie też, nie?
Amiranowi ciężko również uwierzyć w to, że nagle były snajper Imperial Try odrzucał oferty trzech drużyn z top 10 świata.
Znaczy tu akurat też wydaje mi się, że Tutaj to popłynął gościu, że odrzucał oferty. Chociaż ZywOo kiedyś też odrzucał oferty, przecież kurwa z tier 1, więc no też może być różnie w sumie. Ale zawsze gdzieś tam jest taka prawda po środku leży, wiecie, o co chodzi, nie? To jeden będzie się bronił po prostu drugą wypowiedzią, żeby nie narazić zawodników, no to jest normalne, nie? Ale zazwyczaj są jakieś opcje zawsze w organizacji rozmawiane, wiecie, rozmowy, żeby ta drużyna działała lepiej, to jakieś tam zawsze przecieki są, nie? W tych rozmowach, że może by zmiana taka, taka, kilka jakichś scenariuszy zrobić, nie?
Na koniec dowiedzieliśmy się, że debiut Senzu w Passion Way będzie mieć miejsce podczas 23 sezonu ESL Pro League. Z kolei Traja zobaczymy już na Roman Imperium Cup 5. Z aktywności w mediach społecznościowych wynika, że były gracz Mongols jest gotowy na powrót do rywalizacji. Zmieniamy temat. Jak już pewnie doskonale wiecie, 14 lutego zaczął się kolejny turniej Tier 1, PGL Kluż Napoka. Nie brakuje tam m.in.
No.
drużyny FaZe z Jacobem na pokładzie, która
No, już ich brakuje. No, przegrali dzisiaj mecz na Astralis i odpadli z tego turnieju. A szkoda, szkoda, bo kurde, ten mecz na Parivision wydaje mi się, że psycha im siadła, nie? No tak jest, jak przegrywasz takie spotkanie przecież, no to psycha siada, no. Jak przegrywasz takie spotkanie, to jest no normalne, że później już jesteś wkurwiony na maksa. No ten mecz na Parivision powinien być wygrany, no. Słuchajcie.
cały czas wywołuje duże emocje na scenie. Karrigan i spółka obecnie mają bilans 1-2 i w zasadzie znajdują się pod ścianą. Kolejna porażka znowu eliminuje ich na wczesnym etapie z turnieju w tym roku. W końcu na Blast Bounty przegrali w pierwszym pojedynku z iBallers, a na IEM Kraków zajęli dopiero 9-12 miejsce.
No i Kraków to tragedia akurat.
Dzisiaj silniejsza od nich okazała się formacja Parivision, która pokonała ich 2-1 w mapach. Z pozytywów Mirage zagrany przeciwko Parivision to trzecia najlepsza ratingowa mapa Jacoba w
Nie no tak, no ta druga mapa była do wzięcia przecież przez FaZe. No oni wygrywali tam 9-3. No i niestety się zjebło wszystko. Szkoda ogólnie, bo takie mecze bolą najbardziej, nie? Że już mogłeś domknąć mecz, nie wyszło ci. W tym MR12 bardzo szybko comebacki się wali. Dwie, wygrasz pistola, dwie beznadziejne rundy i masz comeback, nie? 9-9 już.
barwach FaZe. Ostatecznie jednak tak prezentują się statystyki z tego meczu. Twist stwierdził jedynie, że była to rozczarowująca porażka i muszą być znacznie lepsi w kolejnym meczu.
No.
Pod tym wpisem społeczność zaczęła rozpisywać się o ich problemach, z czego jeden pojawia się zdecydowanie najczęściej.
No, AWP na pewno jest dużym problemem.
Cytując, mają AWP-ra, który jest memem. Ten zespół ma potencjał, ale bez dobrego snajpera nie wygrają żadnych trofeów.
No.
Dodając, że mogliby pomyśleć o ściągnięciu do składu Simpla. Jak stwierdziła jeszcze inna osoba, porozmawiaj z Brokim.
No.
Serio to już wymyka się spod kontroli. On wyraźnie nie jest nawet cieniem swojego dawnego siebie. Albo
Nie, no jasne, no tutaj to Broky, no, nie dojeżdża. Ma problemy jakieś.
I tu snajper dużo by zmienił, ale no nie ma. Nie ma niestety tutaj jakiegoś dobrego snajpera. Simplem widać nie chcieli grać. Był jakiś może zgrzyt, chuj wie, no wiadomo jaki jest Simple, no Simple jest roszczeniowy, ciężko może z nim się grać, może rozpierdolić drużynę totalnie od środka. No też nie ma snajpera właśnie za niego, ale może wypożyczenie Hazerka, jak wcześniej rozmawialiśmy, by coś dało. No bo tylko te wypożyczenia zawsze są ryzykowne, nie? Bo i tak na koniec musisz go kupić.
Niech się ogarnie, albo weźcie kogoś innego na jego miejsce.
No musi się ogarnąć, no.
Społeczność ze sceny międzynarodowej cały czas wskazuje na problemy związane ze snajperem. Z kolei w Polsce ciągle mówi się m.in.
No tak, to jest największy problem.
o źle dopasowanych pozycjach do stylu Jacoba oraz w zasadzie całej drużyny. Pamiętajcie, że o wszystkim na bieżąco jak zawsze jesteście informowani na naszym Discordzie. Link w opisie i komentarzu.
Ten styl gry to tam kit. Ja uważam w ogóle, że Jacob gra bardzo dobrze na tej pozycji, jakiej gra. Robi robotę w miarę dobrą. A ogólnie na pozycji star playera, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, podobno Jacob jest mniej wokalny, tak mówili ludzie. A na star playerze musisz dużo mówić, nie? Totalnie, plany ustalać, kurwa, po stronie CT, tym bardziej, żeby jak chcesz zająć, co drużyna ma zrobić w danym momencie. No i dlatego możliwe, że Jacob nie gra takiej pozycji, nie? I gra na bardziej skrajnych pozycjach, ale bardzo dobrze, kurwa, gra no, na tych pozycjach, stary, ale to by też nic nie odmieniło, kurwa, face, stary, co by go dali na star playera i co by się zmieniło? No nic, Broky dalej by ssał, kurwa. Już podjęli ryzyko z Jacobem, to jest racja, no to też.
Trener Natus Vincere Blade poruszył ciekawy temat braku zmian w ich formacji na nowy sezon oraz filozofii, jaka się za tym kryje, dodając m.in., że robienie zmian zaraz po turnieju rangi Major to głupota.
No.
Jak szczerze stwierdził, pod koniec każdego sezonu zawsze myśleliśmy o strategii na kolejny.
Okej, no, zobaczymy.
Nie jest mądre robienie zmian zaraz po Majorze. Zawodnicy mają już swoje plany, dlatego analizujemy możliwości i tworzymy listę potencjalnych opcji. Nie chodzi tylko o branie nowych graczy, chodzi o zbudowanie drużyny, w której każdy element pasuje idealnie. Jeżeli widzimy dobre relacje i progres w obecnym składzie, porównujemy ten potencjał z innymi możliwymi wariantami.
Okej. No, ale tam były przecieki też wcześniej jeszcze z Aleksim. I to nie wiem, jeszcze w październik to był coś takiego. Przecieki jakieś teraz, no na pewno by tam, wiesz, jakieś były tam rozmowy gdzieś to, ta prawda leży po środku, nie? Więc to takie, wiesz, no trzeba teraz bronić zawodników, nie?
Wszyscy chcą być jak Vitality i mieć gwiazdy w składzie, ale zbudowanie takiego zespołu nie jest łatwe. Dlatego skupiamy się na tym, co mamy i próbujemy wycisnąć z tego maksimum. Każdy skład potrzebuje czasu, by zbudować własną metę i fundamenty, zanim stanie się kandydatem do tytułów.
Bez przyczyny? Nie no, przyczyna jest i to duża. Falcons jest dużą przyczyną tego rynku, gdzie oni kupowali składy za horrendalne wielkie ceny przecież, tak? Te kory i zawodników. I też organizacje wyczuły, tak, to, no i też chcą sprzedawać zawodników za wyższą cenę, nie? To jest normalne. I też wiedzą, że nie ma snajperów, nie ma ingame liderów dobrych na zamianę.
I dlatego takie ceny są wysokie, nie? Jeśli chcesz dobrego in-game lidera, płać, kurwa. Chcesz dobrego snajpera, płać w hajsu, nie? No to jest normalne akurat, że chcą jak najwięcej zarobić i ten rynek się rozjebał dzięki temu, nie? Łatwiej jest teraz star playera, kurwa, znaleźć niż igla dobrego, kurwa, tak? Albo snajpera, no. Star playerów to jest, kurwa, od chuja w tym momencie, nie? BC Game, o, BC Game zrobiło to samo, a Lanx też dobrze przypomniał. BC Game zrobiło to samo i dlatego te ceny są odklejone, no. Po prostu są odklejone, kurwa, od rzeczywistości, no.
Kiedy do tego dojdzie, albo akceptujesz, że to twój limit, albo zdajesz sobie sprawę, że wciąż masz potencjał. Na Majorze byliśmy bardzo blisko. Wierzę, że mogliśmy rywalizować z Vitality w finale.
No byli blisko, no.
Wracając do zawodów PGL Cluj-Napoca, na ten moment bilans 2-0 mają gracze Falcons, MOUZ, Vitality oraz Furii. Scena CS-a wciąż najbardziej jest zaskoczona
No Falcons wyszło bez problemu, tak? W sumie rozwalili każdego. FUT mnie bardzo zaskakuje jak na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej. W tamtym roku nie gra jakoś świetnie, ale w tym to kurwa tak wjechali z buta, że to jest szok. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało u nich dalej. Czy pójdą analizy i później będzie duży problem u nich, bo też tak może być. Pójdą analizy i chuj, oni będą w szoku. Więc na pewno troszkę więcej materiału też muszą mieć drużyny do analiz poszczególnych zawodników. Astralis oczywiście pozytywnie zaskakuje w ogóle ten składzik. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że ten Astralis w ogóle będzie coś grało w miarę bez Device'a i bez Magiska. Wzięli tego Fiziego, wzięli Ryu i naprawdę ta gierka wygląda no, coraz lepiej, nie? Astralis. A mnie najbardziej chyba rozczarowuje Aurora znowu. No słuchajcie, oni mają jeden turniej zajebisty, drugi zasysają. Ja nie wiem, co jest z nimi, nie? To jest random, jak oni zagrają. Totalny random. Jak ruletką wylosujesz, nie? Więc no... FUT? Ale przecież FUT to ten... Doszedł chyba trochę na analizę, a nie PHR. Chyba trochę do nich doszedł, tak? Chyba z Falcons, analityk z Polski. I u nich będzie analizował mecze. Chyba, tak? Chyba tak było, tam była taka informacja. Ale jestem ciekaw, jak to będzie dalej wyglądało w tej drużynie FUT. I Astralis też będę patrzył, obserwował, bo naprawdę HooXi coś tam kombinuje z tymi zawodnikami, a on potrafi, żeby ekipa dobrze grała. No ale FaZe, no niestety, no nie udało im się i odpadli z PGL-a. Szkoda, zobaczymy, jak to będzie dalej, nie?
dobrymi występami FUT, którzy na tę chwilę mają bilans 2-1. Warto pamiętać, że napsuli też sporo krwi formacji Furii.
FUT rozprzedane też może być, no.
O ich sile opowiedział prowadzący Aurory Major. Myślę, że ich lider Krabeni spisuje się świetnie, często lurkuje i zadaje dużo obrażeń. Przy tym ma wiele planów B. Jednak największą siłą, jaką mają, jest firepower, czyli umiejętności strzeleckie wszystkich pięciu graczy. Kiedy gram przeciwko Spirit, Vitality czy Falcons, FUT strzela lepiej niż wszystkie te drużyny. Tak wygląda lista drużyn, które znajdują się nad przepaścią turnieju PGL Cluj-Napoca.
No tak, Ale no szkoda, że odpadło FaZe, szkoda.
Przy czym głównie chcielibyśmy się skupić na Heroic. Jak wiemy, na początku roku poinformowali, że ich zawodnik Alkaren ominie kilka turniejów ze względu na problemy z wizą, przez co obecnie grają bez nominalnego snajpera.
Beznadziejnie ten skład działa.
W tej chwili wychodzą nowe przecieki. Podobno Alkaren na swoim streamie powiedział, że Heroic w jakiś sposób spaprało dokumenty i teraz ma zakaz wjazdu do strefy Schengen. Obecnie próbują zdjąć ten zakaz przy pomocy prawników.
<laughs> Okej.
Pamiętajcie, że są to nieoficjalne informacje. Jak stwierdziła jedna z osób, jeżeli to prawda, powinien pozwać organizację Heroic.
Ciekawe. No.
Parken Challenger Championship to kolejne ważne
No psuje, no Heroic popsuło, można mu powiedzieć, trochę karierę, jeśli się nie uda tego ogarnąć, nie? Hardcore ostry, nie? Jak takie coś jest.
zawody w kontekście punktów VRS dla wielu formacji.
No.
Wśród uczestników Gamer Legion, które pilnie potrzebuje tych punktów, a do tego chociażby BC Games z Simplem.
I Phantom będzie.
Nie brakuje też polskich akcentów w postaci Phantom czy też Minlate.
22.
Tak prezentują się grupy na te wydarzenie, które rozpocznie się 22
Ale meczy trochę będzie, bo tu każdy z każdym gra w ogóle w grupie, nie? To jest fajny turniej, że każdy z każdym gra w grupie, mecz BO1. BO1 jest różna, sami wiecie. I to może być ciekawy system, nie? A my to grupę, powiem wam, że ja uważam, że ta grupa A jest łatwiejsza od grupy B, nie? O wiele łatwiejsza jest, stary. Ta grupa B jest o wiele trudniejsza od grupy A. I tu będą wychodziły trzy drużyny, najprawdopodobniej. Ale grupa B to jest mocno obstawiona. Jest BC Game, jest Nine, jest Sashi, jest I Will, tak, z Dychą. Dobrze ostatnio zagrali. Jest Masoni, które też potrafi na lanie zaskoczyć. I w ogóle na necie. I Bossy, którzy no też amerykańscy zawodnicy też. A tu jest Midnight, Avanti, tak, Ecstatic też do rozjebania. Phantom, tak, no Sinners i Gamer Legion. No ta prawa, cztery wychodzą, tak? Okej, to cztery wychodzą jeszcze lepiej nawet. Jak cztery drużyny wychodzą, no to to jest jak najbardziej do ogarnięcia. No ta grupa A jest łatwiejsza od grupy B, no. No trafiliśmy do łatwiejszej grupy, no nie? No mam nadzieję, że się coś uda upichcić, nie?
lutego. Ostatnio zakończył się podobny turniej Istanbulan, który padł łupem drużyny Gentlemates.
Będę oglądał chłopaków, tak, no.
Na tej tabelce widać, jak pomocne okazały się te zawody w kontekście punktów VRS.
No Gentleman dobre, no.
No i tak na koniec, FM Pon, czyli współtwórca Cache'a, pokazał ostatnio rezultaty prac nad nową mapą The Splinter.
Fajna mapa. No ale czy ona się będzie nadawała do <laughs> grania taki tartak, tak, do tier, do, wiecie, do competitive, no nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, że to by się nadawało. Ale fajnie wygląda ta mapa, bo ja widziałem na screenach.
Oczywiście widać w tym dużą jakość, a ponadto poinformował też, że jest to swego rodzaju remake lokacji Coaline, którą tworzył polski mapmaker Path.
Do operacji spoko, nie?
Syrson, który od września przestał być aktywnym zawodnikiem AM Gaming, oficjalnie poinformował dzisiaj, że jest wolnym agentem. Były gracz m.in.
O, proszę.
Big czy też Sprout poszukuje nowej agencji oraz drużyny do reprezentowania. Tak dla przypomnienia wygląda obecna formacja AM Gaming. W drużynie Laguna nadeszły zmiany.
No, Syrson to był taki w miarę mocny snajper, nie? On bardzo mądry, potrafił nieźle grać, więc no, może ktoś go tam łyknie, nie? Bo z tymi snajperami jest problem, ale nie wiem, czy tier 1 by go łyknął, nie, nie ma szans raczej. On grał nie dłuższy czas na tier 1, nie? Face plus Syrson? Kurwa, to by było, nie? Nie no, wydaje mi się, że on no jest już na takim poziomie, jakim był kiedyś, nie? Bo kiedyś napier... ostro przecież.
Ze składem pożegnali się Sterzik oraz MSN. W ich miejsce weszli gracze z Bułgarii, Denisław i Duplicate.
Okej. O proszę! O proszę, mamy kolegów, Denisław. Był Escape, Duplicate. Był Escape. Wiemy, o co chodzi, widzowie, nie? Wiemy, o co chodzi. To były ananasy.
Tak na ten moment wygląda ich pełny skład. Fruitcat został odsunięty od formacji Boss. On sam stwierdził, że jest bardzo sfrustrowany po tym, jak grał w ostatnim miesiącu.
O proszę, już?
Na tę chwilę tyle zostaje z ich drużyny. Z dzisiejszej kartki z kalendarza tego dnia swoje urodziny obchodzi weteran sceny CS-a Niko.
Kartka z kalendarza.
Na nieco wyższym poziomie zaczął grać w roku 2011 jeszcze w CS 1.6, kiedy pojawiał się w miksowych konfiguracjach na lokalnych lanach z nickiem Nicolinho.
O proszę. Wszystkiego najlepszego. Ma 29 lat Niko chyba, nie teraz?
Potem pojawił się już poważniejszy angaż w formacji iNation z Emim czy też Kasadem.
Trzech Bułgarów i Kosowiec też, no.
W Global Offensive od roku 2015 reprezentował Mouse Sports, gdzie wyrósł na zawodnika poziomu Tier 1.
No.
Potem była już tylko formacja FaZe, następnie G2 w przeróżnych konfiguracjach. No i obecnie drużyna Falcons.
No Niko szef, no.
Przez wielu uważany za najlepszego riflera wszechczasów.
Do dzisiaj.
Jest jednym z najlepszych zawodników, który do dzisiaj nie wygrał turnieju rangi Major.
Mac Magic siema, no ja będę kończył, no, niedługo.
Pocket 600, and the second's going to happen to Dennis
O te, Jezu, ta akcja dla mnie top, nie? Ta akcja to jest top, co tu się odpierdoliło z tego Digla.
as well.
Pamiętam to.
As Mouse's buy is going to be torn away from them very, very quickly by Titan.
Patrzcie na to. 1 na 5.
Oh my god, NiKo gets 3, 4! Oh my lungs, I don't believe it! Shox then has just to find one more.
Jezu.
The molly isn't going to touch him. And what on earth has just happened is on fire, and Shox is going to walk into it as well.
Te heady to kurwa
NiKo is...
nieprawdopodobna akcja, nie? To była coś pięknego. Zagranie dnia. I teraz patrzymy. Marchwiak. MP9, powiem wam, zaczyna się od MP9. Dobra, kałaszek, 1 na 5. Kurwa. Ej, wszystko po nogach. No! 7,5 mogę dać, no bo wszystko po, tam 3 fragi po nogach, no.
Jeśli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu.
Super materiał od Piqué. Dajcie lajka i subika szefowi.
A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na PirateSwap, tym samym wspieracie też nasz kanał.
W opisie pod filmem będzie jego oczywiście kanał.
A najstandardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.
Dajemy łapkę w górę. Będziemy, będziemy. Kłaniam się nisko.